Coś nie halo z doktor Górską?
Nie. Skąd taki pomysł?
Nie, nic nie mówię. Wie pan. Jak było wszystko dobrze, chodził pan jak skowronek. A teraz to żal patrzy.
No dobra, przyznaję. Lekko nie jest. Kawy nie ma.
Karma wraca, nie? Teraz będzie wiedział, że nie dla psa kiełbasa.
Naprawdę myślałeś, że mi to poprawi humor?
<laughs> Dziewczynka, będę miał wnuczkę. Dziku.
O.
Bezduszny dupek.
A dziękuję, Zdzisław.
Słucham?
No, że mamę zabrałeś na spacer. Ona teraz potrzebuje rozrywki, wiesz, żeby zapomnieć o tym Enrique.
Gdzie jest Zdzisiu?
No byłem w kroplówce. Coś jest?
Zgadnij.
Mam słodę takie. Nie wiedziałem, co wziąć, to, to wrzuciłem takie różne drobiazgi. O, lizaka?
Papierosów nie masz?
Rzuciłem trzydzieści lat temu.
Cholera. Ja też. Że jesteście. Wezwanie mamy. Stare mosty, poczłonki, obietnice. Jędrnodniówka.